Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o przejedzeniu. Wchodzimy w okres świąteczny i często trudno nam jest się oprzeć tej pokusie, która w tym czasie się pojawia, gdy tyle pyszności jest na stole, żeby właśnie <laughs> żeby nie zjeść więcej. I tak, namawiam oczywiście do umiaru, no ale któż z nas nie był w tej sytuacji? W okresie świątecznym znacznie łatwiej jest przeszacować swoje trawienne możliwości i mówiąc krótko, przejeść się. I co w takim razie możemy zrobić w takiej sytuacji? Okazuje się, że zioła mogą być naszą pomocą, to co macie w swoich kuchniach, różne przyprawy i zaraz Wam króciutko o tym opowiem. Na co dzień z pewnością nie jemy tak dużo jak w święta i nasz układ pokarmowy może być w tym okresie rzeczywiście szczególnie przeciążony i też nieprzygotowany na taką pracę na wysokich obrotach. I możemy niestety mieć uczucie ciężkości, takiej pełności po posiłku, niestrawność, mogą pojawić się wzdęcia, problemy z zaleganiem pokarmu w żołądku, taki dyskomfort też w okolicy podżebrowej. I takie objawy mogą nam niestety towarzyszyć w święta, kiedy zbyt dużo zjemy. Również mdłości, nudności, też o tym sobie powiemy, jak tutaj możemy przeciwdziałać. I jakie zioła w takim razie możemy zastosować? Jeżeli chodzi o zioła, to jeżeli wiemy, że czeka nas takie ucztowanie rodzinne, większe, można też spróbować zaserwować sobie taką ziołową herbatkę przed posiłkiem, żeby troszeczkę swoje moce trawienne tutaj zwiększyć, albo wtedy, gdy pojawiają się te uciążliwe objawy, wtedy między posiłkami możemy skorzystać właśnie z pomocy ziołowych herbatek. I tutaj jako pierwszy świeży imbir. Być może nie zawsze on jest w Waszej kuchni, ale dziś już jest w większości sklepów dostępny, także myślę, że wiele osób z niego korzysta też w kuchni jako z przyprawy, czy po prostu popijając taki świeży imbir, czy to wodę z imbirem. I świeży imbir to jest takie zioło, które ma smak ostry, jest lekko ocieplający też. W ogóle warto powiedzieć najpierw, że te zioła, które będą nam pomagały przy niestrawności, właśnie przy przejedzeniu, to będą szczególnie zioła, które są właśnie ostre w smaku i zioła, które są gorzkie. One będą miały takie działanie pobudzające trawienie, takie działanie z perspektywy medycyny chińskiej też poruszające zastoje. I tak ten świeży imbir szczególnie polecany jest przy nudnościach, przy takich dolegliwościach ze strony układu pokarmowego, jak stagnacja pożywienia, kiedy właśnie czujemy też tutaj, że za dużo zjedliśmy, że nasz układ pokarmowy sobie nie radzi z tym. On wpływa na zwiększone wydzielanie soku żołądkowego też. Z perspektywy medycyny chińskiej poleca się nie tylko herbatkę, to znaczy taką zalany korzeń, plasterki i świeżego imbiru wrzątkiem, ale też to, żeby go gotować przez około 20 minut, wtedy będzie miał silniejsze działanie. Także możemy kilka takich plasterków zalać właśnie zimną wodą i na wolnym ogniu pogotować tak około 20 minut, wtedy to jest taki odwar i tak właśnie medycyna chińska poleca przyrządzać, przygotowywać świeży imbir do picia. Jeżeli chodzi o imbir, to na pewno powinny uważać tutaj osoby, które przyjmują leki przeciwzakrzepowe, szczególnie przy takim dłuższym stosowaniu, dlatego że on ma te właściwości też rozrzedzające krew. Osoby, które mają problemy z żołądkiem, typu jakieś wrzody, nadżerki, taki wrażliwy żołądek też, bo imbir jednak ma ten ostry smak. Podobnie dzieci, dla których to może być zioło niekiedy zbyt mocne, szczególnie dla tych młodszych dzieci, także o tym pamiętajmy. I imbir też będzie nam pomagał w usuwaniu nadmiaru wilgotności, która może się zgromadzić u nas wtedy, kiedy my zjemy duże ilości pokarmów, szczególnie jeżeli to są właśnie pokarmy słodkie, jakieś ciasta, bądź też dużo tłustych pokarmów, to też będzie wpływało na to, że w naszym organizmie może się gromadzić więcej wilgotności, więcej śluzu, w związku z tym i imbir tutaj też będzie pomocny. Kolejne ziółko, które z pewnością znacie, to jest kminek. Myślę, że w wielu kuchniach kminek, owoc kminku zwyczajnego się znajdzie. To też jest zioło o ostrym i słodkim do tego jeszcze smaku. I on wykazuje takie działanie rozkurczowe, takie działanie żółciopędne też. Także będzie nam tutaj pomagał, zwiększał ilość wydzielanej żółci, będzie nam dzięki temu pomagał trawić. Z perspektywy medycyny chińskiej kminek to też jest zioło ocieplające. On będzie ocieplał nasz przewód pokarmowy, czyli będzie raczej korzystny przy takich dolegliwościach, kiedy ciepło łagodzi objawy, czyli na przykład picie ciepłej wody albo ciepłe okłady są łagodzące, to w takich sytuacjach podejrzewamy, że z perspektywy medycyny chińskiej jest tam nadmiar zimna, na przykład po tym, jak zjedliśmy duże ilości lodów, <clears throat> możemy doprowadzić do takiej sytuacji i wtedy właśnie kminek może być pomocny. On pomaga też poruszać zastój w wątrobie, zastój chi wątroby, kiedy mamy właśnie takie objawy jak wzdęcia, jak ciężkość po posiłku. Właśnie ten zastój energii chi, szczególnie zastój chi wątroby też, zastój w naszym układzie pokarmowym i ta wilgotność to mogą być takie skutki właśnie przejedzenia.
I tutaj kminek będzie jak najbardziej pomocny, bo on pomaga też usuwać wilgotność, która się pojawia właśnie przy przejedzeniu. Kminek stosujemy w formie naparu i dobrze jest wcześniej go rozgnieść do postaci takiego proszku, na przykład w moździerzu. I możemy sobie zalać takie pół łyżeczki na początek wrzątkiem, poczekać te 10-15 minut i <clears throat> wypić taki napar. Pamiętajcie koniecznie, żeby imbir parzyć pod przykryciem, dlatego że to jest zioło też aromatyczne. Dla tych ziół, które mają też ten charakter aromatyczny, to jest bardzo ważne, żeby parzyć je pod przykryciem. Wtedy nie tracimy żadnych cennych substancji. Można go połączyć na przykład z koprem włoskim, o którym <laughs> chciałam Wam za chwilkę powiedzieć. Pamiętajcie, że te zioła, które są właśnie o tym ciepłym charakterze termicznym, tak jak kminek, nie będą zbytnio służyły osobom, które mają tendencję do nadmiaru gorąca, czyli takim, którym jest ciągle gorąco, które być może mają tendencję do nadciśnienia, choć zdarza się i nadciśnienie dla osobom, które mają syndrom, raczej przewagę, problem z zimnem, ale raczej częściej jest on połączony z nadmiarem gorąca w ciele. Osobom, które mają właśnie takie czerwone policzki, które często się rozbierają <laughs> tutaj, bo jest im zaraz gorąco. Także dla takich osób właśnie kminek nie będzie niewskazany. Powiemy sobie zaraz jeszcze o ziółkach, które dla takich osób będą w porządku, bo nie mają tej termiki ocieplającej, ale to za chwilę. A teraz przejdziemy do kopru włoskiego. Koper włoski, bardzo, bardzo ważne ziółko, które też jest ostre w smaku, też jest ziołem aromatycznym, również o ciepłej termice. On bardzo fajnie poprawia perystaltykę jelit, działa rozkurczowo, także to jest to jego takie, z tego działania jest mocno znany, więc pomaga też przy wzdęciach. Wprowadza też energię chi z perspektywy medycyny chińskiej i żołądka, i wątroby w ruch, czyli właśnie przy tych wzdęciach, kiedy towarzyszą nam czy też jakiś taki ucisk tutaj w jamie brzusznej, czy dyskomfort w okolicy podżebrowej, to wszystko mogą być objawy właśnie zastoju energii chi z perspektywy medycyny chińskiej. I możemy sobie przygotować albo w formie naparu, a Chińczycy, podobnie jak ze świeżym imbirem, raczej zalecają, żeby koper włoski gotować. Także możemy sobie właśnie połączyć koper włoski z kminkiem, tylko że wtedy najpierw ten koper włoski, na przykład takie pół łyżeczki, <clears throat> łyżeczkę ugotujemy sobie przez 20 minut.
I dopiero po gotowaniu, gdy już wyłączymy źródło ciepła, tak, możemy dosypać na przykład kminek, który będzie jeszcze się parzył razem z tym koprem przez około te 10-15 minut i dopiero potem możemy to odcedzić. Kolejne ważne zioło, ale również ciepłe, także uważajcie, nie dla każdego, to jest majeranek. Myślę, że majeranek znajdzie się w każdej kuchni. Ziele majeranku ogrodowego ma ostry smak, ale i gorzki smak. Także zobaczcie, jak bardzo korzystne jest pod względem właśnie tym <clears throat> jego smaków, które działają i na poruszenie energii chi, i na usuwanie właśnie wilgotności z naszego ciała. I z perspektywy tutaj wiedzy, powiedzmy zielarstwa, tak, wiemy, że on pobudza wydzielanie żółci i też soku żołądkowego, wiemy, że działa rozkurczowo na przewód pokarmowy, a z perspektywy medycyny chińskiej wiemy, że wspiera chi śledziony, czyli nasz układ pokarmowy, poprawia nam też poruszyć przepływ chi i wtedy też, kiedy mamy nadmiar wilgotności. Także znowu te wzdęcia, ucisk w jamie brzusznej tutaj też się sprawdzi, też uczucie takiej ociężałości, które może się wiązać z nadmiarem wilgotności w ciele. Te wszystkie objawy tutaj zaopiekuje, <laughs> gdyby pomoże zaopiekować. I tutaj pamiętajcie, że majeranek stosujemy w formie naparu. Można spróbować od jednej łyżeczki, zalewamy szklanką wrzątku, parzymy 10-15 minut. Majeranek w takich większych ilościach nie będzie wskazany w ciąży, no bo jako przyprawa, odrobinka pewnie nie będzie to miało większego negatywnego wpływu, natomiast w ciąży niekoniecznie i też przy nadkwasocie żołądka. Kolejne zioło, tym razem już o charakterze ochładzającym, czyli takie, które sprawdzi się też u tych osób nadmiernie, powiedzmy, rozgrzanych, to jest rumianek, kwiat rumianku pospolitego. Pomaga też w trawieniu, bo on ma wiele zalet, ale również właśnie jeżeli chodzi o trawienie, będzie naszym sprzymierzeńcem, ma gorzki smak, jest chłodny termicznie i również wykazuje to działanie rozkurczowe, ale też takie relaksujące, można by powiedzieć, także przyda się też w innych problemach i pomaga też usuwać zastój czyli wątroby, także przy wzdęciach też będzie pomocny. Ma też takie działanie osuszające, także będzie nam pomagał też w kontekście tej wilgotności, która może się u nas zgromadzić. I pamiętajcie, że rumianek stosujemy też w formie naparu. Jedną łyżeczkę zalewamy sobie szklanką wrzątku i po naparzeniu możemy popijać taki napar.
Możemy u takich osób, które mają właśnie nadmiar tego gorąca, połączyć taki rumianek z miętą pieprzową, która też będzie miała działanie wspierające nasze trawienie, zaraz powiemy sobie o niej szerzej. Natomiast rumianku unikamy u takich osób, które są nadmiernie wychłodzone, no i też u tych, które mają alergię na rumianek. Oczywiście w przypadku ziół, każdego zioła ta alergia teoretycznie może się zdarzyć, ale dosyć często, być może dlatego, że rumianek jest takim popularnym ziołem, to zdarzają się osoby z alergią na rumianek, także oczywiście w takich sytuacjach nie możemy go zastosować. Rumianek to jest też takie zioło, które podaje się, że jest dosyć bezpieczne w czasie ciąży, także w takiej sytuacji też możemy się wesprzeć. Mięta pieprzowa, liść mięty pieprzowej, myślę, że w każdej kuchni się znajdzie. Mięta ma również ostry smak, ochładzającą termikę z perspektywy medycyny chińskiej, będzie nam pomagała w produkcji żółci, która tutaj bardzo nam jest pomocna do tego, żeby trawić tłuszcze, ale do tego też, żeby aktywować enzymy trzustkowe. Także niezmiernie ważna jest żółć. Działa też spazmolitycznie, czyli rozkurczowo na jelita i z perspektywy medycyny chińskiej też porusza zastój chi w energii w wątrobie. I z miętą musimy być jednak ostrożni, jeżeli mamy problem czy to z kamieniami w woreczku żółciowym, bo niestety jeżeli tych kamieni jest dużo, one są takie różnej wielkości, to jest ryzyko kolki. I uważamy też z miętą wtedy, kiedy mamy problem z refluksem, bo niestety herbata miętowa może nasilać refluks. Powinny jej też unikać kobiety, które karmią piersią, natomiast w ciąży też jest uważana za dosyć bezpieczną. To były zioła, z których możecie korzystać. Możecie je oczywiście dowolnie łączyć w zależności od stanu jakby waszego organizmu, czy jesteście bardziej osobą wychłodzoną, czy bardziej tą rozgrzaną. Możecie wybierać wtedy odpowiednie zioła, które będą dla was lepsze. Pamiętajcie jednak też, że wspierające mogą być spacery między posiłkami. To wesprze wasze trawienie, ale nie tylko, bo wesprze też, wpłynie pozytywnie na poziom glukozy we krwi, także jest to też bardzo ważne. Pamiętajmy w trakcie posiłków świątecznych i nie tylko o długim żuciu, bo to też wspiera proces trawienia. Dodawajmy do naszych potraw przyprawy, nawet taki majeranek czy kurkuma, która też porusza energię chi w wątrobie. Będzie tutaj bardzo pomocna. Czy świeży imbir też, jeśli ktoś lubi, bo też jest fajnym dodatkiem do potraw. Można też przed posiłkami pić wodę z dodatkiem cytryny, czy też wodę z dodatkiem octu jabłkowego. On też pomoże nam zwiększyć ilość soków żołądkowych, oczywiście pod warunkiem, że nie macie żadnych aktywnych stanów zapalnych w żołądku, jakichś nadżerek, wrzodów i tak dalej, bo w takich sytuacjach należy unikać. Ocet jabłkowy też będzie nam pomagał Tutaj jeżeli chodzi o kontrolę masy ciała, tak mówią badania naukowe, także jest bardzo korzystny dla wielu osób. No tak, także to byłyby takie podstawowe wskazówki. Oczywiście są też takie produkty apteczne, którymi możemy się posłużyć, czy to cholina, która też będzie nas tutaj wspierała, bo cholina jest taką cegiełką do budowy żółci, która, tak jak mówiłam Wam wcześniej, jest bardzo potrzebna, żeby dobrze trawić tłuszcze, ale też właśnie, żeby nasze enzymy trzustkowe mogły dobrze trawić. <clears throat> Także można też wesprzeć się choliną. Są też dostępne na rynku enzymy trawienne, którymi też okazjonalnie można w takich sytuacjach się wspierać, czy też gorzkie zioła. Także tych sposobów na wsparcie naszego trawienia jest sporo. Oczywiście, gdyby Wasze dolegliwości się przedłużały, należy skonsultować się z lekarzem. Natomiast jest, tak jak widzicie, wiele takich rzeczy, po które możecie sięgnąć, które macie w swojej kuchni, którymi możecie się poratować, żeby poczuć się po prostu lepiej. Pozostaje mi życzyć Wam radosnego, rodzinnego świętowania, oczywiście z lekkością, tak, w Waszym na żołądku i w Waszym przewodzie pokarmowym. Wszystkiego dobrego. Jeśli widzicie mnie po raz pierwszy, subskrybujcie kanał i wszystkiego dobrego jeszcze raz. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia na live'ie w niedzielę.